Kurde, co się dzieje? Co się dzieje? O kurde, trafiliśmy do backroomsów. Co się stało? Co się kurde dzieje? Gdzie ja kurde jestem? Widzę jakąś strzałkę, kurde. Co jest? Kartka jakaś. O kurde! Kto to kurwa jest?
To ja!
Spierdalam! O kur...
Nie uciekaj, nie!
Kim ty jesteś, kur...
Proszę, nie.
Kim ty jesteś?
Ja? Ja też trafiłem do Backrooms, a ty?
No ja trafiłem do Backrooms, wyskoczyłem poza świat w Build About. Jesteśmy w Backroomsach po raz kolejny. I dzisiaj próbujemy przejść ten poziom, bo tak. No. I tutaj jest ten kurde potwór, który jest chamski, jak na mnie. W ogóle przepraszam, że tak bez żadnego tak za zaczęcia filmu już od razu w grze, ale, ale to nie moja wina. To...
No, no, nie, nie twoja, nie twoja.
No wcale. Wcale. No może. Nie. Dobra. I teraz mamy tego potwora, który ewidentnie, kurde, chce nas chyba zarąbać.
No.
Ewidentnie. Ja nie mogę. Dlaczego? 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 Nie, nie chcę. Nie chcę tak skończyć. Nie chcę tak skończyć. Nie. Dobra. E, dobra, dalej. Co to za kartka? Co to za kartka?
Hmm, cóż, podejrzane.
Musi... <laughs> Musimy zebrać klucze. Tak naprawdę. Tak już na serio. On tu może chyba wejść. Ja nawet nie chcę testować, więc... Yy, tylko cztery szafki otwieramy. Czyli tak, raz, dwa... Czwarta. Okej. Okay. Czyli podchodzisz tak, puszczasz to. Druga, trzecia i czwarta. Dobra. Cztery szafki tylko. Bo to jest matematyka, kurde, sto procent i to tak naprawdę działa. Aha, już... Ja pierdzie. Ja tu nie potrafię znaleźć klucza. A ty znajdujesz w sekundę. Może zabiorę ten klucz.
No.
Mogę go zabrać? Nie, nie mogę.
Nie możesz.
Ukradnę ten klucz. Wrócę sam z tych backroomsów.
Nie!
Ha, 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 ha.
Nie ma mowy.
<laughs> O, szafeczka podświetlona. Wygląda, wygląda podejrzanie. Podejrzane.
Aha. Klucz! A gdzie ty zgin... A w jakim miejscu zginęłeś, bo...
Ej no!
W jakim miejscu zginąłeś, bo tam chyba klucz wypadł.
Ale ty się ruszałeś? Ty się ruszałeś?
Nie.
Wstałaś?
Nie.
No właśnie, nie. No.
Serio. A tylko ona usłyszała, jak otwierasz szafki, bo tak się da. Mam klucz twój.
Fajnie. To otwórz już.
Muszę mieć... Aha, kolejny klucz! Czyli trzy klucze mam. To ja idę jeszcze do ciebie.
No chodź.
No tylko muszę tak wolno łazić, bo jak on mnie tutaj zarąbie, no to... Tak w ogóle to z, z tych backroomsów to nie wiem, jak się wydostać i no mam, mam mały problem.
No mamy, mamy i to ogromny.
No bo niestety wyskoczyłem poza, y, poza mapę w Build About i nie, sko nie skończyło się zbyt dobrze.
No, szkoda.
Myślałem, że to legalne, ale chyba to nielegalne było i twórcy gry, kurde, tepnęli nas do backroomsów. I już się z nich nie możemy wydostać.
No.
Wcale w prawdziwym życiu y, nie możemy wyłączyć tej gry. No, wcale, wcale. Tak naprawdę to jesteśmy uwięzieni w tej grze i trafiliśmy do komputera. No, no tak, no na pewno. Tak to działa. Nie można z tej gry wyjść, no. Nawet nie próbuję. Na pewno, no kurczę. Dobra! Otwieramy to. Cyk. Cyk. Idzie ten pajac? Nie. Cyk. Teraz uwaga, bo on tutaj już od razu przyjdzie. Ten pajac, już to było tak głośno, on wszystko słyszy. Lecimy tutaj.
No.
Tu już można chyba normalnie chodzić, pamiętam. Ej, ale to jest zmienione coś, aktualizacja była, bo tak nie było tutaj tak. Ej, aktualizacja, a to znaczy, że on może tutaj wejść? Mam nadzieję, że nie. Bo jak tak, to ja spierdzielę. Jak tu? Aha. Dobra. Uwaga, teraz tutaj od razu trzeba kucać. On tu jest w ogóle? Go tu nie ma. Spierdzielam. Spierdzielam do kolejnych drzwi, jak go tu nie ma. Tu jest, widzę już, widzę. Cyk, podskok. Mamy guzik. A ja, czekaj, ja chcę sobie sprawdzić. Ja jestem parkurowiec, więc poskaczemy sobie po tym czymś. Aha, nie. I tak trzeba uważać na niego, bo on tutaj może zaraz przyjść. Nie przychodzi, serio. A to ty szukaj tutaj przycisku, a ja idę już do dalszych drzwi.
Dobra.
Naprawdę? Zbagowałem. <laughs> Znaczy nie wiem, kto zbagował. Chyba on się po prostu sam zbagował, potwór.
Potwór jest zbagowany, co jest? Masz przycisk, czy nie? Poszukaj dokładnie.
Oj.
Musi być przycisk. Pamiętaj, nie ma takiego czegoś, ale nie biegaj! Bo on tu już od razu przyjdzie, jak pobiegniesz. Ej, ale naprawdę, że go tu nie ma? W ogóle coś w tej grze się zmieniło, jest jakaś taka ciemniejsza. Ja... Dobra, zbagowane jest i tyle. Dobra, biegam, a co? Bo tutaj trzeba biegać, to jest to wymagane, o tutaj. Najlepiej biegać. No okej. Lecimy. Ja tu bie...
Nie.
Ja biegam! Ja biegam, bo on nic nie może zrobić. Spierdzielony jest. Chociaż jak tu zaraz przyjdzie, to... Aha, to jest te po... Tutaj od razu... Tutaj mamy pomieszczenie, w którym nie ma przycisku. Jest to jedyne pomieszczenie, w którym nie ma przycisku w grze.
Ojej.
Kolejny... Kolejny przycisk. Cyk. Klikaj.
O nie, jest tu! Jest tu! Jest tu!
No to kucnij, to on ci nic nie może przecież. W końcu odbagował się, co nie? Ale wiesz, że my już mamy prawie, że wszystkie przyciski.
No.
Przez ten jego bug. Ej, ale uważaj na tego potwora, bo wiesz, że nowa aktualizacja jest. To może on może wejść do tych pokoi. Tak, tak może jest szansa, że...
Gdzie jesteś?
Ja już klikam ostatni chyba guzik. Aż nie wiem, czy to jest ostatni, więc wolę... Gdzie on jest? Serio? Ja se chodzę, go tu nie ma.
No. Nie, kucaj.
Ja se chodzę, go na pewno nie ma... On na pewno nie jest blisko, nie. Ej, to wszystkie to są przyciski! Chodź tu. To są wszystkie guziki.
Czekaj, bo ja na kucaka idę.
No wiem. Ej, to ja już wyjdę, co nie? Bo ty się stepniesz na stówę.
Nie, czekaj, czekaj, czekaj.
Nie, tak to działa. Nie.
Tak. O nie.
Ja idę, bo ty się stepniesz na sto procent. To tak chyba działa.
Stepłeś się? Nie stepłeś się. To czekam na ciebie. Dobra, jesteśmy już dalej. Teraz trzeba zejść po tych schodach. Najlepiej biegnąc. A można prze... A. Chciałem wyskoczyć. <laughs> Fajne to, to jest.
No.
Fajnie świeci. Dobra. Ja jestem już prawie na samym dole, prawie.
Czekaj.
Widzę, widzę wyjście!
Idę. Czekaj.
U. Dobra, gdzie my jesteśmy? Co to za miejsce?
Właśnie.
Co to za miejsce? Idziemy tym długim, strasznym, creepy tunelem albo schodami. Idziemy długim, strasznym, creepy tunelem.
O, ty.
Będzie fajnie.
O, no dobra.
Nic się nie stanie. Zupełnie nic. O, jeszcze to jest tak ciemno.
No.
Biegniemy sposobem speedrunnerskim z, z kurde zagranicy. No. Ale fajnie to, fajnie te baseny są. O, faktycznie, dobra.
No.
Tędy. Aha. <laughs>
Nie tędy? Nie, dobra, nie.
Nie, tędy, tędy chyba. Wenty! Wenty. Impostor.
No.
Tu mamy jakieś okna. Wygląda to bardzo strasznie, ale na pewno tak strasznie nie może być. Przecież tutaj się nic nie dzieje. Już dawno by nas potwór gonił, prawda? Schody. Wow. Dobra.
O nie! Co to jest?
Oho. To jest chyba labirynt. Musimy iść w dobrą stronę. Jesteśmy w strasznych backroomsach. Gdzie my jesteśmy? Idziemy dalej. Dobra, tak naprawdę to... Tak naprawdę to serio, to jest trudny labirynt. I od nowej aktualizacji on się troszeczkę zmienił. Jest teraz w chuj trudny. Więc no, gdzie jest wyjście? Aha.
Okej. Okej. Tutaj pamiętam, że trzeba było gdzieś iść. Mhm, tu, tu, tu jest gdzieś. Co to jest? Idziemy tędy. Aha. To jednak wracamy się tędy. Wracamy się tak totalnie. Totalnie wrócić się trzeba.
No, nie, no. Nie mogę się odnaleźć.
Wisdom. Pewnie gdzieś blisko jesteś. No. Ej, ale w sumie znalazłeś duży te...
Niebieski.
Ej, w sumie duży teren znalazłeś. A właśnie to o to chodzi, żeby był duży. Jesteśmy teraz chyba na głównej sali, tak mi się wydaje. Tak, jesteśmy na głównej sali. Aha. Główna sala. Tutaj nie. Tutaj jest jakiś kurde długi tunel. Aha, ale tutaj już byliśmy. Czyli to miejsce sobie odkreślamy. Jest tutaj taka fioletowa rura, tak to wygląda. To to miejsce odkreślamy. I szukamy dalej. Tutaj! Let's go. Aha! Nie idź tutaj.
Hmm.
Czyli totalnie w inną stronę trzeba iść, czyli tak, tak. Tutaj teraz się cofnąć. Tutaj iść teraz w tą stronę. I tutaj jest takie miejsce. Tutaj idzie się dalej. Idzie się w tą. I jesteśmy w dobrym miejscu. Ale tu jakaś kula jest.
Wow, ale fajne.
Aż tak naprawdę to jest kula... Taka fajna taka kulka. Ta kula to jest y, kula taka, za którą fajne rzeczy są. To jest po prostu z, to jest znajdźka po prostu.
Jakie, jakie, jakie?
Co myślałeś?
Jak bierzesz wszystkie?
To chyba achievement jest. Uhu! To ja już od razu wiem, że trzeba będzie się chyba cofnąć. Dobra. Gadać. Gdzie jest wyjście, kurwa? O! O, o, o! Oho! Oho! I oho! Let's go! Tu już chyba jest wyjście.
No.
Jej!
Jej.
Portal włazimy! Dobra.
Wow!
Kolejny poziom.
Kolejny poziom. Oho, dobra. Jesteśmy w cave'ie. Co to jest? Kto to narysował w ogóle? Kto to narysował? Dobra. Y, pamiętam, że trzeba było trzymać się tej ściany. Cały czas trzymać się tej... Ale, ale uważaj. Słyszałem legendę, że tu jest tajny potwór, który jak zje kogoś, to się potrafi go zamienić, ale to chyba tylko legenda, mam nadzieję. Aha, i jeszcze słyszałem, że przez nową aktualizację cały teren się dookoła zmienił, jest o wiele gdzie indziej e, przejście gry, więc...
A, wiem.
I da się nadal zgliczować przez ścianę, przez co widzisz niektóre miejsca. Czyli tu się zgliczuje przez ścianę, widzę, że tu jest przejście. Tu jest przejście. O.
Wow.
A nie, nie, nie. Nie, nie, nie idź tam. Bo się jeszcze zablokujesz. Jak się pojawi typ, to spindalamy. Gdzie jest gościu? Aha. Da się tutaj przez ścianę zobaczyć? Nie. Jak tu się typ jakiś pojawi. Aha, myślałem, że nie mogę wyjść. I co to jest?
Ojej.
Totalnie inaczej to wygląda wszystko. Tu jest jakieś miejsce do podglądania. Widzę typa! Biały typ! Typa widzę! Widzisz tego, te białe rzeczy, co się ruszają? Zniknął.
No.
Zniknął, kurde. Ja nie mogę. Idziemy w tam...
Ojej.
Idziemy w jego stronę, a nie możemy w niego stronę. Ej, to idziemy w tą stronę, bo on... Bo on chyba do nas idzie. Myślałem, że go widziałam, dura. Co się tu dzieje? Ej, to my się do niego przecież zbliżamy. De... Ja pier... Dobra, tędy musimy przejść. Nie gwiz... A, to nie ty. Ej, co tu jest? Droga. Ścieżka. Oglądaj się ciągle, bo tu może się pojawić typ. Nie widzę wyjścia. Totalnie nie wiem, gdzie jest wyjście. Gdzie jest wyjście? O kurde, coś tam chyba... Nie, nie.
Chyba mi się tylko wydawało. Gdzie jesteś?
Tu.
O, ja, dobra. To, ej, ej, to ty?
No, ja, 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 spokojnie.
O, o.
To ja.
Okej, pewnie jakiś klon czarka trzeba uciekć.
Nie no.
Próbuję się z, przez ściany. Widziałem coś tam, nie? O, ja mi się wydawało, że coś widzę. A nie. Ja kurde, jak tu jakiś ty... Aha! Co tu jest? Nie da się tu wejść. Dalej. Na pewno dalej, ale mało się da wejść na pewno. Tu się kręcili w kółko. Totalnie. Oho. Oho nie. A gdzie jest ten typek?
Nie wiem. Nie wiem.
Patrzę się tu, nie wiem, dookoła. Przez ściany, bo to jest najlepszy sposób. To gdzieś jest takim... Na boku to jest gdzieś. Takie naboczne przejście.
Gdzie jesteś?
Ej. Cofam się. Hej. Hej, ej.
Tak.
Mi się wydawało, że... Nie. A jednak nie, ale dobra, myślałem, że to jest ten typ. Gdzie jest wyjście, da? Ej! Spierdzielaj! Spierdzielaj! Spierdzielaj. Typa widziałem. Mam nadzieję, że to nie przy wyjściu było. Widziałem, jak się ruszało to niebieskie te jego... O, te, znaczy te białe jego oczy. Ej. Cave. Mały cave. Patrz, ej. O kurde!
O nie!
Spierdzielaj! Zgubimy się, ale to nieważne. Nie oglądaj się za siebie. Spierdzielaj. On to wyczuwa, jak się za siebie oglądasz.
Idzie za mną! Ja nie mogę. Nie, on mnie zje. Zje mnie. Nie, zjadł mnie. Nie dało się. Chłop jest tak szybki. Tu już jest ciężko, kurde. No maksa. Dobra, boję się tych backroomsów już. Naprawdę niebez...
Ale będzie chciał ciąć.
Niebezpiecznie.
Więc boję się trochę, bo jest ciemno. Ciemno ja?
<laughs> Jest ciemno jak w dup. Dobra, jest tak ciemno.
Nie.
Idę środkiem. Jesteśmy rozdzieleni, to troszeczkę niedobrze. Słyszę cię. Czy to ty? Ty tak wyznałeś?
Nie. O, jesteś. Już idę.
Uważaj! Ultrak! To nie ja! To nie ja tamten z tyłu! Goni nas? Nie. To nie ja tamten z tyłu. Dlaczego to, dlaczego to byłem ja? Co się dzieje? Co się kurde dzieje? Sorry, musiałem sprawdzić, gdzie jesteśmy. Się nie zagubić. Zguba w backrooms to jak zguba, nie wiem. Tutaj już dawno powinno być wyjście. A to wszystkie lokacje zostały zmienione. W tą pewnie. Nima. Nie ma nic. Trzymam ciągle tej samej ściany. Jak dla mnie to jest najlepszy sposób. I tu gwizda.
O nie, zabił mnie!
To ja spindzielam. Jak zauważę czarka, to znaczy, że to jest on.
Ej, chyba wyjście mam. Jest Czarek! To jest, gdzie jesteś ty?
Jest! A, myślałem, że wyszłem.
Czarek jest. Czarek jest. Goni mnie! Goni mnie, kur... Uciekłem? Nie. Nie wiem. To są kolce. W tych kolcach mnie nie złapie. O kur! Fake Czarek!